Przez tego maniaka, którego zwałaś mężem, straciliśmy wszystko. Rodzina tego szaleńca potraktowała mnie ogniem. Jak twoim zdaniem miałem zareagować?
Jak mój brat! Jak ten chłopak, który zawsze stał za mną murem i którego ja wspierałam, nawet gdy dokonywał samolubnych wyborów. Myślałam, że mnie odnajdziesz. Że choćbyś był zły czy smutny, nigdy mnie nie opuścisz w najtrudniejszej chwili.
Masz pojęcie, jak to jest? Wiedzieć, że twój egoizm zranił kogoś, na kim najbardziej ci zależało? Opuścić cię? Ja rozpaczałem.
Dobra, dobra, wystarczy już. Nie macie nic lepszego do roboty niż gapić się na rodzinne pojednania.